Cześć! Jakiś czas temu mogliście oglądać na moim kanale naprawę Łucznika czterysta pięćdziesiąt. Tym razem trafił w moje ręce Łucznik czterysta sześćdziesiąt pięć albo czterysta sześćdziesiąt sześć. Nawet jeszcze do końca nie wiem. Słuchajcie, kupiłem tą maszynę wczoraj, jeszcze nawet jej nie wyciągałem z walizki. Dałem za tą maszynę czterdzieści złotych, także śmieszne pieniądze. Zdjęcia były tylko pokazane na internecie, nawet nie oglądałem tej maszyny podczas odbioru. Wziąłem ją po prostu taka, jaka jest. Podobno ma jakieś tam problemy z szyciem. Zaraz tą maszynę rozpakuję. Zobaczymy, jak ona wygląda. Tak jak mówię, wcześniej jej nie oglądałem, więc sam jestem ciekawy, w jakim jest stanie. Ale za tą cenę, słuchajcie, czterdzieści złotych to yy, sama ta walizka jest tyle warta do maszyny. Słuchajcie, tak ona się prezentuje, ta maszyna, jak widzicie, to jest model yy, czterysta sześćdziesiąt sześć. Sto. Pedał zasilający jest. Ciekawe, czy tutaj są jakieś inne rzeczy. Podobno jakaś się nić plącze. No nie ma niestety pudełeczka, no ale za tą cenę, jak widać, to jest to, co w tej maszynie było, czyli niewiele. Oryginalnie do tego jest pudełeczko, tam z, z kluczykami, z narzędziami. Jak widzicie, tutaj tego nie ma. No ale zaraz zobaczymy, czy ona w ogóle szyje, czy ona w ogóle, czy silnik działa. Ja sobie ją podłączę i spotkamy się za chwilę. No i maszynę podłączyłem. Zobaczymy, czy działa. Jak widzicie, silnik się obraca, maszyna działa. Z tego co widzę, to maszyna ma tutaj uszkodzony ten mechanizm odnawiania nici. Brakuje również, tu jest takie pokrętło do wysokości ząbków, które przysłaja materiał. Tak poza tym maszyna wygląda na sprawną.
Słuchajcie, widać, że maszyna raczej nie była używana. Uszkodzenia te na pewno są spowodowane tym, że po prostu ktoś nie potrafił szyć i na siłę pewne rzeczy robił i maszynę po prostu tak uszkodził. Ja sobie za chwilę tą maszynę rozbiorę, ściągniemy tą górną pokrywkę, zobaczymy, jak tam wszystko wygląda. Aby zdemontować tą górną pokrywę, należy odkręcić dwie śrubki. Jedna jest w tym miejscu, druga tutaj. Te dziurki tutaj to są dziurki do smarowania maszyny. Ale najpierw sobie odkręcimy tą pokrywę. Spróbujemy naprawić ten mechanizm. Zobaczymy, co tam się stało. No i zobaczymy do środka, w jakim jest stanie ogólnie ta maszyna. Śruby są odkręcone. Tak to tu wygląda. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, ale tak jak mówiłem, maszyna praktycznie nie była używana. Trzeba, wymaga nasmarowania jedynie. Wszystkie mechanizmy tutaj dobrze wyglądają. Na szczęście nie są pordzewiałe, ale nie ma żadnego brudu, syfu, także widać, że maszyna nie była używana. Ktoś po prostu kiedyś kupił i leżała w szafie. Później ktoś próbował coś na niej szyć. Niestety nie potrafił, nie udało się. No i maszynę za takie pieniądze, jak kupiłem, sprzedał. Słuchajcie, tu mamy ten uszkodzony mechanizm. Jak widzicie, już widzę, co się stało. On powinien być, tutaj tulejka taka jest. W tym miejscu ona się przesuwa. Należy tą, tu jest śrubka. Należy tę śrubkę dokręcić i wtedy ta y, tulejka powinna być w miejscu, nie powinno się już to wszystko przesuwać. Teraz, jak widzę, mechanizm pracuje. Jak widzicie, jak to wcisnę tutaj do końca, to o, nie działa. Także naprawa prosta. Odkręcę sobie tę śrubę. Zobaczę, jak tam tam wygląda. No i później się ją dokręcimy i powinno wszystko działać. Słuchajcie, wspomniana śrubka nie chce się dokręcić ani odkręcić. Jest problem. Także spróbuję to zrobić inaczej. Włożymy sobie tam O, śrubokręcik. No i parę razy stukniemy. Może to pomoże. Spróbujemy ją wykręcić. No, puściła. Nie wiem, czy te śrubki na kleju są wkręcane, czy nie. Jednak był problem. Teraz musimy ją wyciągnąć. Przydałby się taki śrubokręcik magnesowy. Mam go, ale nie chcę mi się szukać, więc spróbujemy o, namagnesować inny śrubokręt. No i może nam to wszystko się uda wyciągnąć. O, śrubka wyciągnięta. Pod tą śrubkę będę musiał coś podłożyć, słuchajcie, bo najwidoczniej albo to jest jakiś fabryczny błąd, problem, tak się też mogło zdarzyć. Słuchajcie, pod tą śrubeczkę podłożyłem, tu mam takie, jeden mi został, miałem takie plastikowe kółeczka, wrzuciłem tam takie dwa, trzy kółeczka, zakręciłem tą śrubkę, no i teraz to się już nie rusza, także jak widzicie element już działa poprawnie. Co teraz? Słuchajcie, teraz sobie tą maszynę nasmaruję. Ona tutaj ma kilka punktów smarowniczych, jak widzicie. Czyli wlejemy sobie olej tutaj, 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 tutaj. Z tej strony tutaj jest miejsce na wlanie oleju. No i tutaj mamy takie do posmarowania elementy.
No i dobra. Maszyna nasmarowana. Teraz składamy pokrywkę. No i pokrywa założona. Słuchajcie, tu sobie przygotowałem identyczną maszynę. A dlaczego już Wam mówię? Słuchajcie, tutaj widzicie, jest takie pokrętło. To jest, nie wiem, czy to będzie widać. Widać chyba. Opuszczania i podnoszenia tych ząbków. To jak mówiłem, tego pokrętła nie ma, że jest łamane, ale ono nie jest łamane. Tego pokrętła tutaj nie ma fabrycznie zamontowanego. Już Wam pokazuję. W tamtej maszynie jest mechanizm, który tymi ząbkami steruje. Tutaj tego mechanizmu brak. Zaraz tę maszynę obrócę i zobaczcie, jak to wygląda. Obydwie maszyny odwrócone. No jak widzicie, tu jest ten mechanizm, a tutaj, jak widać, tego mechanizmu brak. Znalazłem na internecie już również podobną maszynę, także wiem, że to z fabryki takie wychodziły. No i co, słuchajcie, teraz yy, zamontujemy sobie tutaj, założymy nić i sprawdzimy, czy ta maszyna w ogóle szyje. No i nitkę do maszyny zamocowałem. Tutaj mam kawałek takiego jeansu, jest trochę elastyczny, także może troszkę krzywo szyć maszyna na ściegu prostym. Wyciągniemy sobie dolną nitkę. Dolna i górna nitka są białe. No i robimy próbę. Ścieg prosty.
Zygzak. Zmniejszymy ten zygzak. Sprawdzimy, czy szyje w bocznym przesunięciu igły. Przesuniemy igłę w kolejną pozycję.
No i słuchajcie, jak widać, maszyna szyje. Tak to wygląda z drugiej strony. Nawet nie trzeba było jej regulować. Słuchajcie, poprzedni właściciel mówił, że coś słabo szyje. Jak widzicie, szyje bardzo dobrze. Wystarczyło tutaj podregulować na, na, na naprężeniu nitki. Wcześniej nitka była na jedynce, jest teraz na czwórce. No i jak widzicie, wszystko ładnie szyje. Także na tym kończymy ten film. Zapraszamy na kolejne filmy. Cześć!